Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o psach pochodzących z Afryki. Czyli dzisiaj kilka psów, które pochodzą z Afryki i które może nie zdobyły jakiejś wielkiej popularności na świecie. Szkoda, ponieważ naprawdę są to bardzo ciekawe psy, ale są to psy, które nie tylko bardzo fajnie wyglądają, ponieważ większość z tych psów, szczególnie ostatni pies, świetnie wygląda, no ale to jest kwestia gustu, ale też są to psy ciekawe pod względem ich charakteru, zachowania. No ale nie przedłużając, przejdźmy do tych psów i oczywiście pierwszym z tych psów będzie boerboel, czyli pies pochodzący, wywodzący się z Afryki Południowej, gdzie były to psy, które służyły do stróżowania, były to psy obronne, były to też psy, które były wykorzystywane jako psy myśliwskie. Oznacza to oczywiście, że to psy o silnych instynktach, to są psy o silnym instynkcie terytorialnym, łowieckim, nie takie łatwe do ułożenia, ale jednak jeśli ktoś poszukuje psów, które będą fajne pod względem właśnie stróżowania, możliwości obronnych oraz będą to psy, które jeśli chodzi o ich opiekunów, będą obdarzały ich, czy też nas, bardzo wielką miłością, to boerboel jest naprawdę ciekawą propozycją. Pies, który dla swoich jest łagodny, przyjacielski, chociaż nie zapominajmy, że trudny do wychowania i trudny w prowadzeniu, chociaż takich psów jest dużo, o tym przecież wiemy, ale jeśli chodzi o swoich, łagodny, opiekuńczy, bardzo fajny pies. Bardzo inteligentny, warto pamiętać o tych silnych instynktach. Jeden z najciekawszych psów, jeśli chodzi o psy w tym typie, czyli w typie psów stróżujących i obronnych. Nie tak często jednak spotykane jak te inne popularniejsze psy, czy to z Europy, Ameryki Północnej, czy nawet z Azji. A niesłusznie. To też psy dosyć duże, potrafiące ważyć od 55 do nawet 90 kg, czyli pies duży. Kolejnym psem, ale nie, zapraszam Was do wsparcia. Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Wszystkim bardzo dziękuję, którzy wspierają mnie w ten sposób. Bardzo dziękuję też wszystkim tym, którzy oglądają, oceniają, komentują, polecają te materiały. Polecanie też jest niesamowicie ważne. Zapraszam na inne materiały, zapraszam też na inne kanały. I przejdźmy do drugiego psa na mojej liście. I jest to basenji, czyli pies wywodzący się z Demokratycznej Republiki Konga, czyli Afryka Środkowa. Pies, który jest niesamowicie ciekawym psem. Wszystkie są ciekawe, ale to jest pies, który wyróżnia się na tle wszystkich psów. Nie szczeka, tylko tak jakby jodłuje. Niesamowicie silne instynkty, niesamowicie wielka niezależność. Kot o cechach charakteru, które powodują, że często jest nazywany Pies o takich cechach charakteru, widzicie, pies o takich cechach charakteru, który powoduje, że często jest nazywany kotem w psiej skórze. Niezależny, uparty, uwielbiający polować, nie lubiący obcych psów, trudny w wychowaniu, trudny w socjalizacji, bardzo źle znoszący samotność, bardzo wymagający, jeśli chodzi o ruch, ale gdy trafi do osoby, która sobie z nim poradzi, zapewni mu wszystko to, czego potrzebuje, pies wyjątkowy. Wyjątkowe potrzeby, wyjątkowy charakter, ale też potrafiący odwdzięczyć się naprawdę świetnym ekstra zachowaniem. No tylko, że to jest może pies nieduży, 9-11 kg, ale bardzo trudny pies, ale też bardzo ciekawy. Kolejnym psem jest Rhodesian Ridgeback, czyli bardzo aktywny pies, potrzebujący znowu odpowiedniego opiekuna, ponieważ to pies uparty, o silnych instynktach, ale znowu pies, który uwielbia swoich opiekunów. Gdy znajdzie się w odpowiednich rękach, w rękach osób, które go wychowają, socjalizują i nauczą, jak się ma zachowywać, co wolno, czego nie wolno, to znowu pies, który względem swoich opiekunów jest przyjacielski, bardzo opiekuńczy. Znowu mamy psa, który jest świetnym stróżem, świetnym obrońcą, no i też świetnym pomocnikiem na przykład myśliwych, też się w tej roli sprawdza. No, może być też psem pracującym, chociaż raczej się w jego przypadku na to stawia. On jest bardzo inteligentny, jego można nauczyć wszystkiego, no tylko że to jest jeden z tych psów, które muszą widzieć sens jakiegoś zadania. Gdy go przekonamy, nie ma sprawy, nauczy się wszystkiego. To też pies, który oczywiście ma, no jak wspomniałem, silne instynkty, łowiecki, terytorialny, niezbyt dobrze dogaduje się z obcymi psami, ale no, znowu pies, który potrafi być doskonałym psim towarzyszem, gdy trafi w ręce kogoś doświadczonego, kogoś, kto wie, z jakim psem ma do czynienia. Kolejnym, już czwartym psem już na tej liście jest aidi, czyli mamy teren Afryki Północnej, Maroko. Znowu mamy czujnego stróża, pies bardzo zrównoważony, chociaż jeśli chodzi o potrzebę ruchu, to jest ona wysoka. Mocno wiążący się ze swoimi opiekunami, bardzo źle znoszący samotność, potrzebujący pies bardzo dużo uwagi. To nie tylko basenji, to nie tylko inne psy, on też, aidi też potrzebuje dużo naszej uwagi i to bycie z tym psem, no tak jak często powtarzam, jest bardzo dobrym sposobem na większość problemów. Ponieważ gdy mamy takiego psa, to gdy spędzamy z nim dużo czasu, nie tylko na szkoleniu, na spacerach, na zabawie, ale po prostu gdy ten pies ma możliwość być obok nas, to bardzo dobrze wpływa to na jego psychikę. Pies też niezależny, mogący być uparty, trudny w wychowaniu, socjalizacja też jest w jego przypadku bardzo potrzebna, no ale potrafiący naprawdę odwdzięczyć się wieloma fajnymi cechami charakteru. Inteligentny, chociaż też potrzebuje tego, co mówiłem przed chwilą. Musi widzieć sens. Gdy widzi sens, nauczy się dosłownie wszystkiego. Kolejny wyjątkowy pies. Kolejnym psem jest chart afrykański azawakh, czyli pies o bardzo ciekawym charakterze. Nie tylko jak na charta, ponieważ charty to już w ogóle psy o charakterach mocno odbiegających od takiej psiej średniej. Tak, mamy silny instynkt łowiecki, instynkt pogoni, ale też mamy inne silne instynkty. Bardzo silny instynkt stróżowania, bardzo dużą potrzebę kopania oraz bardzo, no, można powiedzieć, takie ciekawe podejście, jeśli chodzi o kontakty z obcymi psami. To psy, podobnie na przykład jak husky, które gdy żyją w stadzie, muszą samodzielnie poustawiać się tą hierarchię w stadzie. To pies, który ma naprawdę bardzo dużo cech, jeśli chodzi o psy pierwotne. Tu o psach pierwotnych już są materiały, w przyszłości będą jeszcze kolejne. Pies, który podobnie jak inne charty, może nie okazuje jakoś bardzo mocno uczuć, chociaż nie. Ten akurat chart lubi przytulanie, pieszczoty, bardzo mocno kocha, bardzo mocno wiąże się ze swoimi opiekunami, uwielbia ich. W przypadku obcych jest nieufny, to należy o tym pamiętać. To też pies, który, jak to charty, jest traktowany jako pies, który no nie jest zbyt inteligentny. To nieprawda. No charty muszą widzieć sens w tym, co robią, a najczęściej no, musiały radzić sobie same i nikt ich nie szkolił i to nie jest głupi pies. To są niesamowicie inteligentne psy, które musimy po prostu przekonać do tego, żeby no, na przykład wykonały komendę. Gdy to zrobimy, on to złapie od razu. Tu nie ma żadnych problemów. One potrafią wykonywać polecenia, uczyć się błyskawicznie, no ale musimy je do tego przekonać, a to jest trudne. Bardzo ciekawy pies, nawet jak na charta. Troszkę różniący się od innych chartów, chociaż potrzeba ruchu duża, oczywiście w bezpiecznym miejscu. Mogą za czymś pogonić, też musi być bezpieczne miejsce. Ciekawy charakter, ale o nim też kiedyś porozmawiamy, będzie odrębny materiał, tak samo jak o kolejnym psie, czyli najmniejszym w dzisiejszym porównaniu, ważącym od 3,5 do 6 kg, czyli Coton de Tuléar. Nie wiem, czy się to tak wymawia, pies pochodzący z Madagaskaru. Spójrzmy na niego i widzimy radość, wesołość, otwartość. To są takie rzeczy, które rzucają się na pierwszy rzut oka, ale pod tym wyglądem kryją się też rzeczy, które są inne niż by mogło się wydawać. Bardzo duża potrzeba ruchu. Bardzo duża ilość sprytu połączonego z inteligencją i twardym charakterem oznacza, że no, trzeba go wychowywać łagodnie, ale też konsekwentnie, żeby nam nie wszedł na głowę. O tym psie będzie w sobotę materiał, mam nadzieję, że go zmontuję. Będzie nagrywany za 2 minuty, jak skończę ten nagrywać, dlatego warunki się nie zmienią, ale inteligentny, łagodny, przyjacielski, miły, fajny pies do towarzystwa, właśnie z takimi cechami jak duża potrzeba ruchu, jak twardy charakter, dosyć silny instynkt łowiecki w przypadku niektórych psów. Do tego są to też psy, które są bardzo czujnymi stróżami i wiecie, co to oznacza? Oznacza to, że one niekiedy będą hałaśliwe. Ale jeśli chodzi o bycie takim psem, psim przyjacielem, świetny pies. Troszkę bardziej wymagający niż na przykład Maltańczyk, Pekińczyk, Chihuahua, ale ten charakter, charakterek. Ja go, gdy patrzę na tego psa, gdy myślę o tym psie, to on mi przypomina troszkę jamniki. Czyli taki pies, który ma taki charakterek, chociaż tutaj ten pies jest o wiele łagodniejszy, prostszy niż jamnik, chociaż jamniki są ekstra, prawda? No ale dobra, po prostu bardzo fajny pies. Na zakończenie jeszcze raz podziękuję za Waszą obecność, za oceny, komentarze, subskrypcje, polecenia, one są bardzo ważne. Podziękuję również tym, którzy mnie wspierają, Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam na inne materiały, na inne kanały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie, bo już coś hałasuje. Na razie.